Tam plantacja ogórków, proszę Państwa, dla przetwórstwa. Tak wyglądają rośliny. To jest jedna z odmian, która najdłużej przetrwała. Jest tutaj na polu kilka odmian i ta jest najmniej zmęczona. Proszę Państwa, jakieś tam objawy były mączniaka, trochę kanciastej plamistości, pojawia się trochę przędziorka, ale myślę, że producent już jakoś tam bardzo nie będzie w to inwestował. Jeszcze można pozbierać, jest to nawadnianie kroplowe. Co prawda nie rozmawiałem z producentem, jaka jest jego strategia, jeżeli chodzi o ogórek. Trudno mi powiedzieć, jeżeli chcecie Państwo jeszcze pozbierać, to chronimy przed mączniakiem, bo zrobiło się chłodno w nocy. Dostępnymi oczywiście produktami, które macie Państwo zarejestrowane na mączniaka. Jest to Orvego, jest to Cabrio Duo, jest to Infinito. Można dorzucić produkty typu Abies C U na kanciastą plamistość bakteryjną. No i, i ewentualnie pobudzać aminokwasami typu NutriGreen plus mocznik jeszcze do wzrostu wegetatywnego, do kwitnięcia. Jeżeli plantacja jeszcze rokuje, to można jeszcze raz puścić mikroorganizmy typu Moltro do e, e, nawadniania kroplowego. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych.